Nie chciałem specjalnie robić typowej recenzji na początek drona, bo tego jest już mnóstwo w internecie. Drona, o którym ostatnio jest bardzo głośno, bo jest to mega gorąca promocja od największej marki w sumie droniarskiej, mianowicie od D J I. Mowa oczywiście o D J I Mavicu Mini. Ja swoją sztukę, jak widzicie, zakupiłem w wersji Fly More Combo, bo stwierdziłem, że jedna bateria na start to jest zdecydowanie za mało. Jak to w D J I baterie są dość drogie, więc bardziej się opłacało dołożyć do wersji combo. Natomiast w tym filmie skupię się na tym, jaki obrazek kręci ten dron. Te dwa siedem K jest wystarczające dla filmowca, czy to jest tylko i wyłącznie na zasadzie bardziej tam pamiątki z wakacji? No cóż, zobaczymy. Dodam tyle, że porównam drona do aparatu, którym kręcę, czyli Sony A sześć trzysta z Sigma szesnaście milimetrów oraz gopro Hero siedem Black. Z tym, że mm, ujęcia z drona będą z powietrza, ujęcia z aparatu będą z ręki, z gopro też i z aparatu oraz z gopro będzie nagrywane cztery K trzydzieści klatek, z drona dwa siedem K trzydzieści klatek. Zapraszam do materiałów. Na pierwszy ogień ujęcie, na którym widzicie tak na dobrą sprawę lekko zachodzące słońce. Pierwsze ujęcie to jest dwa siedem K z drona. E, tutaj porównanie do cztery K, w którym ja zawsze nagrywam materiał. A teraz jest zrobiony crop, żeby wypełnić cały ekran, więc możecie zauważyć, e, jak ta jakość wypada, e, z tej kamery w dronie. Teraz, e, jest ujęcie z Sony, a teraz ujęcie z gopro. Sam jestem ciekaw, jak oceniacie ten materiał z tego porównania trzech różnych kamer, ale to mam nadzieję, że podzielicie się swoją opinią ze mną w komentarzach poniżej oczywiście. Lecimy do drugiego ujęcia. W tym ujęciu jest już zdecydowanie ciemniej. Jest to ujęcie z innej lokalizacji i tutaj widać, że kamera z drona, lekko mówiąc sobie, trochę nie poradziła z taką dużą mm, różnorodnością, e, tak naprawdę światła, jakie mamy. Mamy już mocno zachodzące słońce, gdzieś tam przebijające się przez chmury i ogólnie raczej jest ciemno. Okej, tutaj macie ujęcia z drona właśnie. E, tutaj już nie będę pokazywał różnicy między dwa siedem K a cztery K, tylko od razu już zrobiłem kropa, żeby wypełnić cały ekran. E, następnie teraz macie ujęcie z Sony, e, gdzie oczywiście tryb, y, manualnej nastawy każdego parametru w aparacie, nagrywane tak jak wcześniej Sigma szesnaście milimetrów, e, oraz, e, ujęcie z gopro cztery K trzydzieści klatek.
No i co? No i jak oceniacie to porównanie tutaj? Oczywiście zachęcam do pozostawienia swojej opinii w komentarzu. A teraz jeszcze dodatkowo pokażę Wam, jak ten dron nagrywa praktycznie już po ciemku, po zmroku, gdzie tego światła było bardzo mało. Szczerze sam byłem ciekaw przed kupnem, czy ta kamera cokolwiek się nadaje do robienia ujęć w nocy, no ale to przekonacie się właśnie teraz na własnych oczach. Zapraszam. Hmm, no i co? Lipa trochę, nie? No dla mnie ten obrazek nocny jest lekko mówiąc nieakceptowalny. Ilość szumu ziarna. No ale coś za coś. Wraz z niską ceną, niską wagą idzie też niska jakość kamery, tak na dobrą sprawę. Oczywiście nie ma co tutaj w żadnym stopniu porównywać tego drona do tych półprofesjonalnych Maviców typu na przykład dwa Pro, dwa Zoom, czy nawet Mavic pierwszy Pro, bo tam mieliśmy o wiele lepsze matryce, o wiele lepsze kamery. No i to jest tak jak porównanie samochodu klasy premium do zwykłej, nie wiem, Dacii, tak? Nie obrażając użytkowników Dacii. <laughs> Dodam jeszcze w, w ramach informacji, że podczas moich pierwszych kilku dni testów e, starałem się zobaczyć, na jaką odległość jestem w stanie bezpiecznie odlecieć dronem, tak żeby jeszcze nie stracić e, z nim łączności. Przypominam, że jest tu łączność Wi-Fi, ale troszeczkę polepszona w stosunku do tego, co było w Sparku czy, czy w Mavicu Air. No ile się udało uzyskać? Udało się uzyskać mi dwieście dwadzieścia metrów, okej, nie był to teren mocno zabudowany, okej. Natomiast było ciemno już i szczerze mówiąc po prostu się bałem odlecieć dalej, bo drona straciłem kompletnie z widoku, nie słyszałem go, a dodatkowo na kamerze głównie co widziałem to czarne pola, bo no cóż, to była już prawie noc, więc postaram się przygotować no, na następny poniedziałek, powiedzmy, dajmy sobie taki termin, już taką pełną recenzję tego sprzętu od D J I. E, czy ja jestem zadowolony? Jako pierwszy dron jak najbardziej. Jako dron dla półprofesjonalisty, czy kogoś, kto się zajmuje filmowaniem, troszeczkę to jest za mało jednak. E, uważam, że tutaj ta jakość kamery nie przystoi do kogoś, kto się zajmuje zawodowo filmowaniem i ma z tego kasę i powiedzmy, nie wiem, chociażby chce wesela kręcić, no to To jeszcze te wesela przy bardzo dobrych warunkach pogodowych obskoczy. Ale jak już się zrobi troszeczkę szaro, buro, ciemniej, to co, to tak na dobrą sprawę ten obrazek z tego Mavica to on może wziąć i tak o, wywalić do kosza. No i tyle, to by było na tyle z ujęć z powietrza. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów i zobaczyć y, przede wszystkim y, pełną recenzję D J I Mavic y, Mini w wersji Fly More Combo, to zapraszam Was tutaj na kanał. Zostawcie subki, łapki w górę, komentarz, niech się niesie ten materiał, niech algorytmy pchają do góry moje filmy, niech ta widownia będzie jak największa i jak najszersza. W tym krótkim materiale z mojej strony to by było na tyle. Ja się już z Wami żegnam, mówił Chemik i do zobaczenia w następnych produkcjach. See ya!